Wielce oczekiwany przez wszystkich Polaków długi weekend majowy, ale jeśli Państwo jeszcze nie delektujecie się słońcem, to zapraszam na dwudziestą czwartą serię P G N I G Superligi. Sandra S P A Pogoń Szczecin dzisiaj na własnym parkiecie zagra z Górnikiem Zabrze. Obie ekipy w tabeli dzieli równo dwadzieścia punktów. Rozpędza się Górnik Zabrze, Dudkowski do obrotu, świetnie zachował się Ilczenko, zanotował asystę. Gierak zamienia się pozycjami z Krupą. Jest tam płasko, zdecydował się na rzut. Drugi najskuteczniejszy zawodnik Sandry Spa. Przytuła świetnie do skrzydła, znakomicie rozegrał to Artmenko i Łukasz Gogola, beneficjentem tej akcji. Zaręba. Gierak z podłoża. Biega na obrót Krysiak, Krupa do Gieraka, ładnie napędził się Zaręba. I teraz w takim zestawieniu z Tarcewicz, Krupa i Zaręba kapitalnie wypracował tę pozycję. Cały czas taki bliski kontakt z rywalem. No to kto wie, jak się rozwiąże końcówka tego spotkania. Przytuła. Jeszcze raz tym razem zmienił róg. Nie będzie po tej akcji dwunastej bramki. Co zrobi Górnik? Adamuszek kapitalnie do Krzyśka Łyżwy, ten odnalazł się na obrocie. dwadzieścia sekund do rozegrania tej akcji. Gierek Starcewicz zdążył tam zamknąć Krzysiek Łyżwa, jeszcze Skrzyniarz obronił, jeszcze obsłużył Molskiego. Zdąży Molski i Górnik przed przerwą, tuż przed przerwą rzutem na taśmę wraca do tego stanu plus cztery, jedenaście do piętnastu. Tak, a wraca Jakub Polok na prawe rozegranie. On rozpoczął to spotkanie, ale później opuścił plac gry na rzecz Zaręby i Gieraka. I taki ukraiński pojedynek w P G N I G Superlidze. Mamy możliwość głosowania w aplikacji P G N I G Superligi na najlepszego zawodnika tego spotkania. Wystarczy ściągnąć aplikację, wejść w głosowanie i pobawić się w eksperta. Jakub Skrzyniarz Show cały czas trwa. Osłabienia dobrze pracują Zabrzanie, sprytnie teraz Krupa do młodziutkiego Kroka i dwadzieścia jeden do szesnastu. Ale świetnie też odpowiada Sandra Spa. Jest asysta Gieraka.
A i mógł to wszystko kończyć Łukasz Gogola. Serb po raz pierwszy na parkiecie hali Twardowskiego i proszę, i proszę bardzo. Mówiłam Państwu, dwadzieścia punktów dzieli obie ekipy w tabeli ligowej, ale jakież to ma znaczenie? Ten sezon P G N I G Superligi jest bardzo wyrównany. Wiunik uruchamia kontratak, Patryk Krok zatrzymany przez Skrzyniarza. Kapitalne emocje w końcówce tego spotkania. No kto wie, jakby nam się zakończył ten mecz, gdyby Patryk Krok wykorzystał stuprocentową szansę jeszcze na koniec. Zatrzymany Krzysztof Łyżwa, Maksym Wiunik sfrustrowany, niezadowolony. My możemy się cieszyć z emocji, które dostarczyli nam zarówno podopieczni Rafała Białego, jak i Marcina Lijewskiego, ale górą w tym spotkaniu, to jest trzecie spotkanie dwudziestej czwartej serii, górą Górnik Zabrze, górą faworyt. To jest najlepszy zawodnik tego spotkania, co do tego nie mamy absolutnie wątpliwości. Kapitalne zawody Jakuba Skrzyniarza. Ja Państwu za czas spędzony z piłką ręczną serdecznie dziękuję. Życzę cudownego, słonecznego weekendu majowego i do usłyszenia.